Witajcie kochani po weekendowym vlogu. Dzisiaj, jak widzicie, byłem na siłowni, nie wiem, czy widać. A teraz wracam do domu. Prosto przyjechałem do domu, to wziąłem rzeczy na siłownię i pojechałem na siłownię. Wiecie, gdzie jeżdżę, to tu jest. O, dobra. O. Jeździmy z Dominiką. Tyle chciałem wam powiedzieć w tym momencie. Sorry, tak ten. Jutro też może pojadę na siłownię po pracy. Przyjadę do domu i zostawię rzeczy z pracy i wezmę strój na siłownię i chyba pojadę. Zobaczę z kim, czy będę sam znowu, czy w końcu Dominika się. Dzisiaj jestem sam, sam. Myślę, że nagramy dzisiaj coś do tego materiału. Widzę, jak jej się nie chce, później zobaczymy statystyki, jak wychodzi, nie? To i teraz idę na tramwaj, a, sorry, autobus, 40, jak zawsze. Jeszcze zjem obiadu. Raz obiad, chyba ja już nie jadłem obiadu jak coś i nie przekreśliłem. I tyle chciałem tym poniedziałkowym vlogu powiedzieć wam, się podzielić, co robiłem w weekend. I serdecznie zapraszam do kanału Misia i subskrybujecie ten kanał Łukasza i Dominiki, Dominiki i ona, on, który też również prowadzi Dominika. I tyle chciałem wam powiedzieć w tym momencie. Trzymajcie się, pajo!